Malowanie sufitu farbą opartą na wody po naprawie mieszkania, niezależnie od tego, czy jest to mieszkanie w linii miejskiej, czy dom na wsi. Wykute altany dodawania, wady i zalety tej struktury. Nowoczesny projekt krajobrazu często obejmuje taki komponent, jak kuszy. Jak zrobić sufit płyt kartonowo-gipsowych z podświetleniem? Do projektowania sufitu stosuje się wiele różnych rozwiązań. Każda opcja ma jak głosy plus głos. Głos przeciwko. Niedawno nikt nie pomyślał o izolacji termicznej fundamentu, a cała utrata ciepła została zrekompensowana przez mocniejsze ogrzewanie. Dzisiaj polityka oszczędzania zasobów energetycznych sprawia, że U dwieście B U dwieście P patrzysz na problem w nowy sposób. Okazuje się, że izolacja fundamentu nie tylko uniknie prawie dwadzieścia procent utraty ciepła, ale także zapewni fundamentowi wygodne warunki, zwiększając jego życie. Jak wykazała praktyka, właściwie wodoodporne i izolowane fundamenty nie są dłuższe do zniszczenia, co oznacza, że U dwieście B U dwieście B żyją dłużej. W kwestii tego, co lepiej jest izolować fundament, w starej dobrej piance, dłoń mistrzostw przechwyciła nowy materiał wytłoczonej pianki polistyrenowej. Pomimo faktu, że materiał ten kosztuje prawie dwa razy więcej niż pianka, izolacja fundamentu z piankiem staje się powszechna. I wszystko dzięki wyjątkowym cechom i trwałości. Wyciągnięta pianka polistyrenowa jest całym typem materiałów wykonanych z pianki polistyrenowej poprzez pieniąc się w wysokiej temperaturze. Jako substancja pieniona do składu dodaje siedem gazów freonu i dwutlenku węgla. Rezultatem jest silny materiał o gęstej jednolitej strukturze, w której granulki są zawierane zero przecinek jeden zero i dwie dziesiąte milimetra. Penoprofia to nazwa jednej z rosyjskich marek, która wytwarza wytłaczoną piankę polistyrenową dla różnych potrzeb, niezależnie od tego, czy jest to izolacja dachów, rur, jezdni, ścian domu, czy jego fundamentu. Każdy z nich ma swoje unikalne funkcje, które są istotne dla określonego miejsca zastosowania. Do izolacji fundamentów stosuje się płytki Penopolex i rzadziej Penoplex czterdzieści pięć. Zalety używania Foamplex do izolacji fundamentu oczywiste: niska przewodność cieplna U zero zero trzy D zero przecinek zero trzy do zero przecinek zero trzydzieści dwa W M K. Ten wskaźnik jest najniższy wśród grzejnika publicznego, co oznacza, że U dwieście B U dwieście B wymagane będą płytki o niższej grubości. Wyjątkowa wytrzymałość kompresji dwadzieścia siedem T M dwa, co jest bardzo ważne, ponieważ kolosalne obciążenia działają na fundamencie. Praktycznie nie wchłania wilgoci. Jak wykazały eksperymenty, w trzydziestu dniach spędzonych w wodzie płyty pianki osolek były wchłonięte i wypełnione wilgocią tylko zero przecinek sześć procent.
Biorąc pod uwagę stały wpływ wody i wody deszczowej, niskie wchłanianie wody materiału gwarantuje ochronę fundamentu przed wilgocią, a sama izolacja nie zniszczy ani nie zmieni jego właściwości ze stałego kontaktu z wodą. Szeroki zakres temperatur od minus pięćdziesiąt C do plus siedemdziesiąt pięć C. Materiał wytrzymuje zarówno poważne mrozy, jak i ogrzewanie. Lekka waga ułatwia prace instalacyjne i pozwala nie ładować fundamentu. Penopropulek nie boi się pleśni, nie gnije i nie rozkłada. Myszy nie zaczynają w tym. Jest odporny na wiele agresywnych substancji, które mogą znajdować się w ziemi. Materiał nie rozróżnia szkodliwych substancji i oparów i jest bezpieczny do stosowania w budownictwie mieszkaniowym. Płytki Penoplex można łatwo zamontować, ponieważ są wykonane z systemu P I X Z Y. Można je łatwo wyciąć, przykleić i przymocować. Materiał jest niezwykle trwały, do pięćdziesięciu lat. Izolacja termiczna fundamentu za pomocą płyt Foamplex zapewni trwałość struktury i materiału fundamentu, a także piwnicy lub piwnicy. Chciałbym zauważyć, że podkład pianki Polex ma klasę oporu na ogień G cztery, T J, palenie. Biorąc jednak pod uwagę fakt, że materiał będzie ukryty przez warstwę gipsu i gleby, nie jest to przerażające. Piana Polex podkład jest dostępny w płytkach o wymiarach sześćset na tysiąc dwieście milimetrów i grubości dwadzieścia tysięcy sto milimetrów, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto. Pozwala to wybrać materiał niezbędnej grubości dla każdego konkretnego przypadku. Lokalizacja izolacji na fundamencie na zewnątrz lub wewnątrz jest bardzo ważna, aby chronić fundament przed negatywnym wpływem środowiska w jak największym stopniu. Fundament jest niezbędny do rozgrzania fundamentu na zewnątrz, ale jest to łatwiejsze w procesie budowy niż podczas działania domu. Na przykład ci, którzy chcą izolować fundament starego domu, naprawdę nie chcą wykopać ścian fundamentu, ponieważ jest to pracochłonne, twarde i długie. Ale wiedz, że izolacja fundamentu od wewnątrz jest w rzeczywistości izolacją piwnicy lub piwnicy, ale nie fundamentem, ponieważ projekt i materiał fundamentu pozostają niezabezpieczone i wpływa na wilgoć, mróz i kwitnienie gleby. Zalety izolacji fundacji na zewnątrz. Podstawa jest chroniona przed zamarzaniem, zimno nie przenika w środku. Beton fundamentu jest chroniony przed wilgocią i licznymi cyklami rozmrożtwa, który rozszerza jego życie. Służy jako dodatkowa bariera dla wód uziemiających i burzowych. Naciska i chroni warstwę wodoodporności przed ekspozycją mechaniczną. Dobrze radzi sobie z sezonowymi zmianami temperatury. Optymalny mikroklimat jest tworzony w piwnicy, piwnicy lub piwnicy. Punkt rosy jest przesunięty, co ma korzystny wpływ na materiał fundamentu. Jeśli zdecydujesz się izolować od wewnątrz, bądź przygotowany na fakt, że fundament pozostaje niezabezpieczony z mrozu, wpuszczając glebę i wodę. W rezultacie sezonowe zmiany temperatury, mrozy i haepony gleb doprowadzą do pojawienia się pęknięć w fundamencie i jego deformacji. Pomyśl, może powinieneś zrobić wszystko raz dobrze, niż ograniczyć się do połowy środków. Pierwszym pytaniem, które jest zainteresowane podczas rozgrzewania fundamentu, jest grubość materiału. Aby to ustalić, będziesz musiał wykonać szereg obliczeń. Chociaż producent wskazuje minimalną grubość puli pianki dla różnych obszarów konstrukcji, nadal lepiej jest obliczyć wszystko samodzielnie. R odporne na transfer ciepła dla określonego regionu. Dla Moskwy i regionu Moskwy jest ona równa trzy przecinek dwa M dwa X K W. Grubość fundamentu H jeden, jeden współczynnik przewodności cieplnej materiału fundamentalnego, średnik H dwa grubość materiału izolacji, basen pianki, dwa współczynnik przewodności cieplnej Foamplex. Jeśli zamierzamy izolować podkład żelbetowy U zero zero trzy D jeden przecinek sześćdziesiąt dziewięć W M K o grubości czterysta milimetrów, zero przecinek cztery milimetra, otrzymamy trzy przecinek dwa U zero zero trzy D zero przecinek cztery jeden przecinek sześćdziesiąt dziewięć plus H dwa zero przecinek zero trzy dwa, trzy przecinek dwa U zero zero trzy D zero przecinek dwadzieścia cztery plus H dwa zero przecinek zero trzy dwa, dwa przecinek dziewięćdziesiąt sześć U zero zero trzy D H dwa zero przecinek zero trzy dwa, H dwa U zero zero trzy D zero przecinek zero dziewięćset czterdzieści siedem m wynosi około dziewięćdziesiąt pięć milimetrów. Całkowicie okazuje się, że w przypadku izolacji fundamentu o grubości czterysta milimetrów wymagana jest Foamplex z warstwą sto milimetrów. Nie zaokrągnij mniej, lepiej jest wziąć margines. Cena zależy od obszaru fundamentu z pianą z pianką, która musi być pokryta płytami i grubością materiału. Na przykład wysokość izolacji wynosi dwa metrów, długość ścian wynosi dziesięć plus osiem plus dziesięć plus osiem metrów, dla domu dziesięć razy osiem metrów. Okazuje się, że obszar izolacji wynosi siedemdziesiąt dwa metry kwadratowe. Obszar jednej płytki piankowej wynosi zero przecinek siedemdziesiąt dwie setne metra kwadratowego. Do izolacji fundamentu potrzebujemy minimum sto płyt materiału. Aby uniknąć mostów zimna i zablokować wszystkie stawy i pęknięcia podczas ocieplenia za pomocą pianki Osolex, zaleca się położenie izolacji w dwóch warstwach z przemieszczeniem, we wzorze szachownicy. Jeśli wymagane jest sto milimetrów izolacji, musisz użyć dwóch płyt o wartości pięćdziesiąt milimetrów. W sumie potrzebujemy dwieście pianek Penoplex o grubości pięćdziesiąt milimetrów.
W pakiecie znajduje się osiem płyt, co oznacza, że U dwieście B U dwieście kupujemy dwadzieścia pięć opakowań. Całkowity materiał izolacyjny będzie kosztował dziewięćset trzydzieści tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt C U. W przypadku izolacji fundamentu przez Foamiplex koszt materiału izolacyjnego jest lwia część budżetu. Konieczne będzie dodanie do niego kosztu wodoodpornego, bitumu do klejenia izolacji, kołków zontiki, cementu na powierzchnię tynkową. Wszystko to jest tylko drobiazgami w porównaniu z całkowitym kosztem izolacji. Penoproplex jest bardzo technologicznym materiałem, ale aby w pełni wykorzystać swoje zalety, lepiej jest obserwować technologię jej zastosowania na różne okazje. Izolacja podkładu taśmy z Foamplex, opieka izolacyjna od wewnątrz, ściana fundamentu, wodoodporność, płytki Penoplex. Warstwa tynku cementu, napełnianie glebą lub piaskiem, rozszerzonej gliny, płytki Penoplex, poziomo, pod obszarem ślepym, ślepy obszar. Izolacja podkładu płyty z Foamplex, ciasto od dołu do góry, piasek. Płytki Penoplex, płyta betonowa. Wodoodporność. Podłoga została wyrzucona. Wodoodporność końcowej części betonowej płyty. Penopropses płyty na końcowej części płyty ułożonej z głębokości piasku nalewającego na samą górę o cztery tysiące pięćdziesiąt centymetrów nad ziemią. Płyty Penopropsa pod ślepym obszarem. Ślepy obszar. Należy pamiętać, że piece Foampile można ułożyć na płycie fundamentu bezpośrednio pod podłogą. Wszystkie prace nad izolacją fundamentu Foamplex można wykonywać niezależnie bez uciekania się do pomocy organizacji budowlanych, chociaż będzie można się na tym zaoszczędzić. Oczywiście znacznie wygodniej jest dokonać izolacji na etapie budowy, nawet przed wypełnieniem otchłani wokół fundamentu. Ale jeśli chwila zostanie pominięta, a teraz istnieje potrzeba izolacji fundamentu starego prowadzonego domu, będziesz musiał się pocić. Weź również pod uwagę, że powtarzające się kopanie fundamentu może prowadzić do pojawienia się pęknięć, ponieważ dom będzie nierównomiernie zwiotczyć. Jest to niebezpieczne, więc sensowne jest obliczenie obciążenia przed rozpoczęciem pracy. Zastanów się nad tym bardziej opcją dotyczącą czasu. Pierwszym zadaniem jest wykopanie fundamentu. Wzdłuż obwodu całego domu wykop jest głęboko wykopany do samego piasku, T J. Przy pełnej głębokości fundamentu i co najmniej jeden jeden przecinek pięć metrów szerokości. Głębokość fundamentu paska jest zwykle obniżana do poziomu zamrażania gleby zimą. Wskaźnik ten można rozpoznać w lokalnej służbie geodezyjnej. Pomimo faktu, że Penoplex nie przechodzi i nie wchłania wilgoci, nadal warto wyposażyć wysoką jakość drenaż. Jest to szczególnie konieczne, jeśli strefa budowy ma wysoki poziom wód gruntowych lub obfitych powodzi. Wyposażamy drenaż na poziomie poduszki pod podkładem. Wzdłuż obwodu całego domu w odległości pięć tysięcy sześćdziesiąt centymetrów od ścian fundamentu wykopujemy płytki róg do rur drenażowych. Na dole wykopu wlejemy piasek warstwą pięćset dziesięć centymetrów, a następnie zmiażdżony kamień pięćset dziesięć centymetrów, a następnie rozłóż geoteksy, których krawędzie są rozdarte za krawędziami rowu. Wewnątrz wykopu bezpośrednio na płótnie geotełoccowe układamy rury drenażowe z otworami. Nachylenie podczas układania rur drenażowych powinno wynosić co najmniej dwa centymetry na jeden metr. Następnie posyp zmiażdżonym kamieniem warstwą dziesięć centymetrów na górze. Owijamy krawędzie geotełów, aby owiły się rury. Rury należy zabrać do studni na kanalizację burzową. Ściana fundamentu i piwnicy należy wyczyścić z pozostałości gleby, złamanych kawałków betonu i innego brudu. Aby to zrobić, możesz użyć pędzla z twardymi syntetycznymi włókienami. Po całkowitym oczyszczeniu powierzchni należy ją wyrównać. Płaska powierzchnia jest kluczem do trwałości powłoki wodoodpornej, która może uszkodzić każdą ostrą krawędź lub kawałek. Jest to niezwykle rzadkie. Po pewnym czasie operacji ściany podkładowej pozostaje idealnie gładka, więc konieczne jest ich przyklejanie. Wyrównanie ścian fundamentów odległości jeden jeden przecinek pięć metra od siebie instalujemy i naprawiamy sygnały nawigacyjne. Możesz użyć perforowanych przewodników. Ustawiamy sygnały nawigacyjne na pełną wysokość, na którą zamierzamy naprawić izolację od dołu fundamentu i do poziomu pięćdziesiąt centymetrów nad ziemią. Rozgnotujemy roztwór, cztery części piasku i jedna część cementu, wlewamy wodę i ugniatać do grubej konsystencji, ale roztwór nie powinien być suchy. Roztwór cieczy natychmiast odpłynie z powierzchni. Za pomocą palenia rzucamy rozwiązaniem na ściany fundamentu. Dokonujemy ostrych ruchów ręką, zaczynamy rzucać od dołu do góry. Gdy cała powierzchnia jest wypełniona roztworem, zakładamy zasadę o długości dwa metry. Zastosuj się na sygnały nawigacyjne i rozciągnij od góry do dołu, usuwając nadmiar roztworu. Wskazane jest, aby wyciągnąć regułę nie bezpośrednio, ale wykonać ruchy podobne do fali. Po wyschnięciu pierwszej warstwy można zastosować drugie poziomowanie. Ważne! Jeśli na ścianach fundamentu nastąpiło więcej dwa i pół centymetra, wówczas do tynkowania konieczne jest użycie dodatkowego wzmocnienia. Możesz użyć wściekłej siatki ustalonej przez wsporniki. Nie pracuj, dopóki rozwiązanie wyrównania całkowicie wyschnie. Zajmie to od siedmiu do dwudziestu jeśli fundament zostanie wylany przez długi czas. Jeśli izolujemy nowy fundament, musimy poczekać miesiąc, aż wilgoć z betonu całkowicie usunie. Wodoodporność podkładu o wysokiej jakości jest najlepiej wykonana w dwóch warstwach, pierwszego mastyka bitumu, druga arkusze technologii. Mastum bitumiczny możesz kupić zarówno gotowe rozpakowanie i rozłożyć go, i ugotować go z zakupionego błędu bitumu. Jeśli kupiłeś suchy bitum, należy go stopić w jakimś pojemniku, a następnie dodaj do niego zużyty olej, silnik, z prędkością pięćdziesiąt litrów oleju za sto dwadzieścia tysięcy sto pięćdziesiąt kilogramów bitumu. Olej doda plastyczność bitumu, a następnie w mrozie nie pęknie. Za pomocą wałka zastosuj bitum z warstwą dwadzieścia cztery milimetry na całej powierzchni fundamentu i podstawy. Staramy się wypełnić wszystkie pęknięcia i małe pory. Kiedy asfalt wysycha, przyklej arkusze technologii. Przyklejamy arkusze od dołu do góry, topiąc plecami palnikiem gazowym. Trzymamy palnik w odległości nie bliżej niż dwa tysiące dwadzieścia pięć centymetrów. W przeciwnym razie technonic jest w ogniu. Wygładzamy każdy sklejony arkusz, uwalniając spod niej powietrze. Przyklej arkusze przytłaczającymi dziesięć centymetrów, a następnie posmaruj stawy śrutem. Ważny. Wielu robi wodoodporność fundamentu tylko za pomocą arkuszy technologicznych. To nie jest najlepsze rozwiązanie, ponieważ nie pozwala wypełnić małych pęknięć i porów, a w przypadku wilgoci spadają pod prześcieradłem, szybko się odrywają. Ale rozmazanie za pomocą mastyka lepiej chroni powierzchnię, chociaż sam proces jest bardzo brudny i czasowy. Po zakończeniu prac wodoodpornych możesz przejść do mocowania izolacji. Ważny. Możesz znaleźć bardzo ważny niuans, że aby naprawić płytki penoplex, konieczne jest rozgrzanie wodoodporności bitumu i przykleić na nim materiał. W rzeczywistości nie powinieneś tego robić. Prawdopodobnie uszkodzi wodoodporność. Połączone płytki piankowe są przymocowane do fundamentu w pozycji pionowej. Zaczynamy od dołu do góry. Będziemy musieli to naprawić klej akrylowy lub jakikolwiek inny klej na rozpuszczalnikach nieorganicznych. Zastosuj klej na kuchence z pianki pięć sześć punktów. Następnie dociskamy płytkę do powierzchni podkładu i naciszymy ją, aby ją naprawić. Czekamy jedną minutę. Wszystkie kolejne płyty piankowe są również dołączone, tylko przy już ustalonym, należy je podłączyć za pomocą systemu Spike Pass. Pęknięcia między płytami są wypełnione pianką montażową lub klejem akrylowym. Do kleju przymocujemy również drugą warstwę płyt pianki, osolek, ale z przemieszczeniem, aby zablokować połączenia między płytkami pierwszej warstwy. Ważny.
Naprawiono płytki z pianki Polex ze strony fundamentu, które zostaną posypane glebą, nie można wykonać za pomocą kołków, ponieważ może to uszkodzić warstwę wodoodporności. Możesz użyć kołków tylko na piwnicy. Naprawia pięć kołków, sto dwadzieścia milimetrów, o średnicy dziesięć milimetrów. Dla każdej płyty. Zagłębienia z kołków muszą być pokryte klejem akrylowym. Kontynuujemy dalsze prace dopiero po tym, jak klej całkowicie wyschnie. Teraz izolacja pianki. Polex musi być chroniona przed ekspozycją na glebę, ponieważ powierzchnia ponownie jest otynkowana. Oprócz puli pianki naprawiamy siatkę wzmacniającą wykonaną z włókna szklanego, dołączamy do płótna z nakładaniem się tysiąc piętnaście centymetrów, aby pęknięcia lub wióry nie tworzyły się na stawach mocowania siatki. W niektórych źródłach zaleca się dokonanie całego wyrównania za pomocą tylko jednego kleju akrylowego, stosując go w kilku warstwach, aż powierzchnia zostanie wynajęta. Ale możesz wykonać klasyczne poziomowanie za pomocą mieszanki cementu. Po całkowicie wysuszonej warstwie tynku możesz wypełnić jamę. Zamiast gleby usuniętej z wykopu możesz wypełnić piasek lub rozszerzoną glinę pod domem, aby poprawić izolację termiczną. Chociaż możesz zasnąć glebę, która tam była, ale nie do końca. Ostatnim etapem izolacji fundamentu jest ciepły ślepy obszar. Około głębokości trzydzieści centymetrów. Od góry wlej dziesięć centymetrów warstwy piasku i starannie zwarty. Następnie rozprzestrzeniamy się z samego fundamentu jeden jeden przecinek pięć metra od materiału wodoodpornego. Może to być nawet zwykły materiał dachowy, którego stawy są starannie rozmazane bitumem. Po zestaleniu płyty pianki są ułożone na wierzchu. Połączenia rozmazuje się kleju akrylowym lub wypełniane pianką montażową. Gdy na ziemi ułożono warstwę izolacji, możesz wyposażyć ślepy obszar na górze. Aby to zrobić, pod zboczeniem z fundamentu domu wylewa się betonowy jastier, aby zabrać z niego wody odpadowe i burzowe. Podstawa domu, na której Foamplex jest również naprawiany, musi być ozdobiona kamieniem, płytkami klinkierowymi lub w inny sposób. Pamiętaj o wysokiej jakości fundamencie fundacji swojego domu. Zajmuj wodoodporność i izolację termiczną na czas, a nie będziesz musiał tego żałować, a przez długi czas nie będziesz pamiętać o remoncie fundamentu. Penoproplex wspaniały materiał technologiczny, który jest bardzo wygodny w ogrzewaniu fundamentu, jest łatwy do zainstalowania i nie wymaga specjalnego podejścia do siebie. Ważne jest, aby wiedzieć, że tylko jedna wytłaczona piana polistyrenowa jest niszczona ze styków z acetonem, benzenem, alkoholem i innymi rozpuszczalnikami organicznymi. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, razy dwadzieścia zero osiem dwa tysiące czternaście anonimowy o dwadzieścia zero osiem dwa tysiące czternaście anonimowy. Czy można użyć pianki Polex zamiast wodoodporności? Jeśli istnieje dobry system drenażu, napisz komentarz. Jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, razy dwadzieścia zero osiem dwa tysiące czternaście anonimowy o dwadzieścia zero osiem dwa tysiące czternaście anonimowy. Czy można użyć pianki Polex zamiast wodoodporności? Jeśli istnieje dobry system drenażu, o czy można użyć pianki Polex zamiast wodoodporności? Jeśli istnieje dobry system drenażu. Informacje kontaktowe, reklama na stronie internetowej. Zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy Strord dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące osiemnaście. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.